Zastanawiałeś się kiedyś, jak twój pies zawsze wie, kiedy wrócisz do domu? To nie jest żadna magia ani szósty zmysł. To fascynująca zdolność psiego nosa i pamięci. Gdy wychodzisz z domu, zostawiasz za sobą ślad swojego zapachu. Z każdą minutą, z każdą godziną ten zapach powoli się rozprasza. Twój czworonożny przyjaciel ma tak czuły nos, że potrafi wyczuć te subtelne zmiany. To jak naturalna klepsydra. Im słabszy twój zapach, tym więcej czasu minęło. Psy są mistrzami w zapamiętywaniu tych wzorców. Wiedzą, że gdy twój zapach osłabnie do określonego poziomu, to znak, że niedługo przekroczysz próg domu. Dlatego właśnie twój futrzak siada przy drzwiach i czeka, jakby miał w głowie najdokładniejszy zegar świata. To kolejny dowód na to, jak niezwykłe są nasze psy. Jeśli spodobała Ci się ta ciekawostka, zostaw łapkę w górę i dołącz do naszej społeczności miłośników psów.